Albo ma sytuację, w której w biurze masz ekspres, kawa, latte, mleczko sojowe, słodziki, stevia do wyboru, a na magazynie kalosze dziurawe co 4 lata wymieniane. Nie możecie robić takich dysproporcji. Musicie mieć ofertę zarówno dla jednych, jak i drugich. Musicie pracować z ludźmi, musicie ich zachęcać. To nie jest tak, że firma to rodzina, bo firma to nie jest rodzina. Firma to powinna być grupa ludzi skupiona na celu. Grupa, która jest wynagradzana, bierze za to konkretne pieniądze i z którą idziecie w jednym kierunku. I nie możecie zapominać o tym, o czym mówię już od blisko pół godziny, czyli że ludzie mają różne historie, różne kierunki, trafili do Was albo ścieżką prostą, tą ze studiów, powiedzmy gdzieś tam za biurko, albo jakąś bardziej krętą, być może szkoła podstawowa, wyjazd, powrót, jakaś zawodówka, technikum wieczorowe, ile ludzi, tyle historii. Pytanie, czy macie dla nich ofertę, czy macie dla kogokolwiek ofertę. Pracodawcy, z mojej obserwacji, ja to w firmach poprawiam, ja to w firmach naprawiam, ja uczestniczę w tych spotkaniach zarówno z HR-em, jak i z dyrektorami, z właścicielami firm. To jest mega istotne, dlatego że czasami jest tak, że mamy na 100 pracowników mamy 5 czy 7 osób, które byśmy określili jako talenty, jako perły i one wyciekają z tej organizacji. Oni nie chcą w tej organizacji zostawać, bo ta organizacja nic im nie oferuje. Prezes czy dyrektor mówi, ale my płacimy rynkowo albo my płacimy powyżej rynku. To jest za mało. Jaki jest pomysł? Czym jest ta firma? Dlaczego akurat tutaj ci ludzie powinni zostać? Gdybyś ty pracodawco tworzył takie warunki pracy, gdzie człowiekowi chce się do niej przychodzić i on ma jakąś jasną ścieżkę, nawet niech ona będzie trochę odległa. Pisałem o tym post na LinkedInie, gdzie była bardzo duża dyskusja, był bardzo duży odzew a propos publikacji pewnego ogłoszenia o pracę, gdzie ta ścieżka została wskazana i odzew był znakomity. Przyszło bardzo dużo ludzi, większość właściwie dopasowana do stanowiska. Ciężko było stwierdzić, żeby którakolwiek osoba tam była przypadkowa, a to było stanowisko na operatora na magazyn. I osoby, które tam były, podkreślały jakby, że właśnie ta treść ogłoszenia na nich zrobiła wrażenie, a to nie była jakaś treść, <laughs> nie wiem, którą byśmy wklejali do książek. To była treść, w której była pokazana jakby pewna ścieżka, pewien pomysł, kiedy przychodzimy, po co przychodzimy, co dajemy. Jeżeli ktoś jest chętny, znajdźcie tego posta, znajdźcie Piotr Susz na LinkedIn, znajdziecie sobie w moich wpisach tam sprzed 3 czy 4 tygodni. A jeżeli ktoś chce, napiszcie, to ja wam wyślę to ogłoszenie o pracy albo wam wyślę linka do tej dyskusji. Chodzi o to, że niewiele trzeba, ale nie może też tak być, że nie dajecie nic. Jeżeli będziecie dawać nic, będziecie dostawać nic.